Siema, z tej strony DIIM2 i dzisiaj zapraszam Was na 11. odcinek z EXPBOTA. Jak sami widzicie w pierwszym odcinku, czyli takim nowym na nowo odcinku, nie ma jeszcze intra, ale już się tłumaczę dlaczego, po prostu wolałem omyć rower. Tutaj taka sromotna cisza, bo to możecie... A zresztą przygotowania do nowego sezonu 2016 wiosenne możecie zobaczyć na kanale Pozytywny Darek. Jeśli nie dzisiaj, to prawdopodobnie jutro. Dobra, to zaczynamy od pytań. Moje ulubione pytanie. Darek, co z Czekonią? Zadał nam Jakub Obrachta. Słuchaj, Jakubie, no ja ci powiem tak. Z Czekonią jest tak, że ona jest. Ja jej nie usunąłem, ona cały czas istnieje, ona nadal nie ma skilli, nadal nie ma biologa. I szczerze powiedziawszy, myślę, że bez niej nagrać, ale to jak będę miał bodziaka 50 chyba 7 level, coś koło tego. Muszę zobaczyć, który jest level na Czekonii, żeby wiedzieć wszystko w porządku jak jest. Bo Czekonie tak naprawdę zacząłem używać od 45 poziomu, jak ekspiłem prawdopodobnie Lykana do 7.5 jako taki dodatkowy balast w V2, więc ona tam prawdopodobnie nadal siedzi i ma się dobrze. Natomiast ja wiem, nie gram na niej w ogóle, więc Jakubie musisz mi wybaczyć i reszta też. Ale powiem wam, że myślę, że może ona kiedyś jeszcze wróci na 2-3 odcinki i nie będzie kompletna. Na pewno będę chciał jej wbić 61, 65, ale to będę już bardziej skrupulatny, jak będzie, wiecie, motyw Body of Glory będzie leciał w tym samym czasie. I tak naprawdę tak myślę, że EXPBOT też powinien w pewnym momencie zrównać się z Body of Glory, żeby to było bardzo równe. Chociaż tam mam do wbicia 30 leveli, czyli muszę wbić 63 do następnego odcinka, ale raczej tego nie zrobię, bo popsułbym możliwe, że ten plan, ale będę próbował zrobić te wszystkie odcinki jak najszybciej, a na przykład, nie wiem, zrobię wam challenge pod tytułem 1000 łapek w górę i następny odcinek z Body of Glory, oczywiście jeśli na to pójdziecie, bo myślę, że to może być dosyć ciekawe, bo mam kilka takich, no, nawet karteczkę, w której Body of Glory ma już 9 odcinków, a na razie nie mam czasu się za to wziąć. Wezmę się na pewno i Czekonie również kiedyś ona wróci, jak zrówna się z levelem z Bodziakiem. Dobra, polećmy z kolejnym pytaniem, czyli pytanie numer 2. Mentos Fresh, Mentosie, czemu ty nie ekspisz na zaprzysiężonych? Wbiłbyś o wiele szybciej ten 20 level niż na dzikusach, bo na dzikusach masz za małe DMG. Wiem, ale no nic nie poradzę. Tam ekspiłem na dzikusach tylko dlatego, że nie za bardzo chciało mi się siedzieć przed komputerem i tak na serio myślę, że większość z was również by tak postąpiło jak ja, czyli Bylibyśmy gdzieś bardzo daleko AFK i postać by nam ładnie wszystko expiła. Myślę, że to większość ludzi by tak postąpiło bardzo podobnie do mnie, więc to poszedłem na dzikusy, bo tam trochę łatwiej, jeśli chodzi o ustanie. Powiedzmy 150-180 defa niby w M1 powinno wystarczyć, jednak moby z 30 levelem, te bezduszne, czy też srangi, murangi, jinhesy, one są na tyle harde, że powiem wam, że nadal zastanawiam się nad tym, że w M1 i tak idzie wbić 30 poziom, tylko do tego potrzeba więcej czasu. Co do małego DMG, jak widzisz, tutaj troszeczkę poszło w górę. Teraz będę ładował wszystko w siłę, żeby to DMG było jeszcze większe i gdzieś tak koło 50 poziomu, było chyba 57 jest 90 do 90? No właśnie, ale do 50, żeby było 90 siły. Myślę, że da radę to zrobić bez problemu. Natomiast to do twojego pytania, tak wiem, wbiłem tam o wiele szybciej, 20 poziom i myślę, że bardzo dużo botów będzie nie w M2, tylko w M1 właśnie, na zaprzysiężonych, bo tam można expić od 10 poziomu bez najmniejszego problemu i expić naprawdę bardzo szybko. Nawet bym powiedział, że można tam iść nawet od pierwszego poziomu, jeśli ma się te 3-4 tysiące HP, bo jak sam pewnie wiesz, jeśli jesteś tym, co myślę, to łatwizna, co? Dla zmiany, dla mieszania Riba, czy FMS-a, czy też szponów. Wszystko realne. Czy też nawet zbrojki na 34 level plus 9 do PvP 5 razy 15. Okej. Czekajcie chwilę, co my tu mamy za pytanie? Moim zdaniem numer 3 pytanko. Małomówne. Moim zdaniem lepiej wszystko dawać w siłę. Dla mentala na tym levelu, z tego co widzę, bo wolno ubijasz te mobki, a i tak bierzesz po jednej grupce. Niby tak, ale ja tą mentalkę bardziej szykuję na bo. Dlaczego na bo? Czy też na mistyki? Bo na mistyki mam... Przyszykowałem sobie, uwierz, takie kolczyki jak Ebo plus 4, 20 na mistyki znalazłem. Mam też Ebo plus 9, 20 na orki. Mam też hełm gdzieś 20 na orki ze struciem, więc myślę, że na orkach pójdzie naprawdę świetnie. Tylko muszę wbić te odpowiednie level, czyli 33 w M2 i mogę iść dalej. Nawet bym powiedział, że muszę wbić 30 w M2. Dalej pójdę naprawdę już na orki, na pustynię, na ezoty i będę się bawił. Jak sam wiesz, dzisiejszy odcinek to jest godzina. Godzina z pedekiem. Ze względu na to, że wygląda to jak wygląda. Na pewno mogę powiedzieć, jeden level na 100% zostanie wbity. Skąd pedeka? Pedek biorę wszystkie z Darka, bo tam trochę tego jeszcze mam. Chociaż nie, chociaż może trochę bardzo dużo ostatnio oddałem i tak chyba zostało mi może z 9, czy to kurczę, jeszcze będę musiał pedeki dropić, żeby nagrywać odcinki. Ale to może dobre rozwiązanie, bo powiem wam, że No tak na jedną godzinę gry tyle, ile się wbije, to może jest akurat bardzo dobrym rozwiązaniem. Dlatego też będę teraz dawał w siłę, tak jak mówisz, wszystko pójdzie w siłę. Wszystkie punkty pójdą w siłę i w duchowe uderzenie. Albo w tąpnięcie. Jeszcze nie wiem, który skill zostanie rozwinięty, z tego względu, że większość czasu i tak będę na razie spędzał na tym, żeby expić, expić, expić. Będę kombinował i szukał ekwipunku taki, żebym mógł sobie iść na bo jak najszybciej. Mnie chodzi, żeby iść jak najszybciej na bo. Naprawdę, mieczyk, który wbiłem, czyli 10% krytyka, 5 na ludzi. Kurczę, ja się nie spodziewałem, że takie bony wejdą. Ja myślałem, że będzie jakiś syf. Chciałem, żeby do tego mieczyka weszło, nie wiem, 10 na ludzi, czy coś, to bym poszedł na silniejszy, dałem jeden, poszukałbym tarczy, hełmu. Chociaż hełmu na W 10 ludzi to raczej nie mam. No i raczej moi znajomi też nie mają takich cudów na pierwszy level. Ale na przykład jedna osoba zaoferowała mi się, że pożyczyłaby mi branzę na pierwszy level drewnianą 10 luda. Kurczę. Muszę do niego napisać, to znaczy pożyczyła, to znaczy z oddaniem, nie bójcie się, to nie jest tak, że dostaję coś, nie, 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 nie. Sobie zazwyczaj pożyczamy, jak coś potrzebujemy, to jest taki mały, mały myk gildyjny, no to tak jak w gildiach większość jest, prawda? Dobra, lecimy z czwartym pytaniem. Hubert Nadolski. Bez sensu. 30 minut, 30% levela, masakra. To jest akurat pytanie z czwartego odcinka. Naprawdę tam wiem tylko 30%? Chyba trochę więcej. Ale, Hubercie, ja ci powiem tak. 30%, czyli z pedekiem wbiłbym 45 w pół godziny, czyli w godzinę wbiłbym jedynie 90%. Ja jestem na to przygotowany, bo wiem, że to trochę zwolni na następnych odcinkach, na następnych levelach i to nie będzie gnało tak jak w pierwszym odcinku, że 11 leveli w jednym odcinku w 30 minut naklepałem i będzie wszystko dobrze, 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 lecimy, lecimy, lecimy dalej. Nie, ja jestem do tego przygotowany i mam nadzieję, że to wyjdzie tak, że no będę starał się wrzucać oczywiście często te odcinki, żeby nie było tak, że może co jeden dzień, codziennie, może nie, ale co drugi dzień raczej powinny być. Ze względu na to, że ja nagrywam ten odcinek w niedzielę. Nawet nie wiem, czy on się ukaże w niedzielę właśnie, bo jest mi ciężko powiedzieć na takie pytania. Pewnie jak się pokaże, to się pojawi naprawdę bardzo późno, bo nagrywam go o godzinie 18:34, no to zanim ja to jeszcze zrenderuję, to mi wyjdzie 19:20, wrzucę, to mi wyjdzie 23:20. No niestety internet play taki jest, no i Było przedtem 30 minut 15, teraz jest około, powiedzmy, będzie dzisiejszy filmik godzinny, ściśnięty do 18-19 minut, żeby dla każdego był przystępny. W ogóle powiem Wam, że jak najlepiej oglądać te filmiki. Ja wiem, że i tak większość z Was będzie oglądała to w sposób taki, że albo A, słuchamy, albo B, sprawdzamy, jaki wbił level przez godzinę i się namęczył, albo C, wchodzimy i znowu godzina, idę stąd. Tak może być. Ale nie, jeśli Wam się oczywiście podoba ta seria, pamiętajcie o tej łapce w górze, bo to na pewno jako tako motywuje, a ja rzadko o tym wspominam. I tak jakoś wychodzi, że zapominam o tym po prostu. Ale nie, fajnie, fajnie, jeśli Wam się zaczyna podobać, spodobało Wam się na początku, ten tydzień co mnie nie było, były wrzucane odcinki, podobało Wam się, więc było naprawdę spoko. To jest czwarte pytanie. To czas na piąte pytanie. Mateusz Rozdawski. Mateusz, ej, miałeś rację, już nie lecą jajka. Miałem rację? Miałem rację. W ogóle powiem Wam, że dla mnie event ten, co jest teraz, jest eventem dziwnym. Może dlatego, że w ogóle nie chcę się wypowiadać na temat tego eventu w taki sposób, że a nie wiem, czy leci, czy nie leci, czy jak ten. Ja zbiłem około 25 jajek. Zupełnie. Wszystkich, wszystkich, co zbiłem. Mało? Mało. Ja wiem, że mało. Dlaczego mało? Bo stwierdziłem, że mi się nie chce. Ten event dla mnie jest zrobiony zupełnie inaczej niż poprzednie. Ten event wygląda trochę tak, że wolę nagrać challenge'a, którego gdzieś tam w którymś odcinku powiedziałem, niż się bawić w ten event. Dlaczego? Ja wiem, dropią zmianki, dodania, białe perły, krwawe perły, księgi zwierza, co tam jeszcze dropi, jakieś dziwne inne lepszacze, jakieś dziwne rzeczy. Ale ja mam jeden mankament i jeden bardzo wielki minus do tego eventu. Wiecie, co to jest? Wiosna. Ja wiem, nie każdy lubi wiosnę, bo pyłki, bo pili brzoza, bo pili trawa i siedzą i jestem zasmarkany. Coś w tym stylu jest. Ja już znam kilka osób. Ja mam znajomego, który on jak widzi wiosnę, to się tak pyta zazwyczaj mnie. Kurczę, wiesz co, ja dzisiaj z domu nie wychodzę. Dlaczego? Bo brzoza pyli. No co, że brzoza pyli, to ty nie wychodzisz z domu? To zetnij te brzózki w cholerę. No, ale ja nie mam brzózek. No to dlaczego siedzisz w domu? No bo brzoza pyli. No i zrozum go tutaj. To ja myślę, że to nie jest tak, że ktoś nie lubi wiosny, czy brzoza pyli, czy cokolwiek innego, ale tu bardziej chodzi o to, że Ja nie wiem właściwie. Chciałem coś powiedzieć mądrego, ale wiecie co? Nie wiem, jak można nie lubić wiosny. Ktoś mi potrafi wytłumaczyć, w jaki sposób można nie lubić wiosny? Dla mnie jest w ogóle niezrozumiałe. Jeśli ktoś mi odpowiada, nie, nie wychodzę dzisiaj, bo brzoza pyli i robi... Ja nie umiem zrobić wam pusty nos. O, coś w tym stylu bardziej. <laughs> No to powiem wam, że jest dla mnie to dziwne. I dla takich osób jest ten event. Naprawdę. Nie mówię, że dla wszystkich, bo niektóre po prostu lubią pograć, lubią przyjść do domu, zrelaksować, usiąść przed komputerem, wygodnie w kapciach samych i poklikać. Ja tak nie umiem. Naprawdę, jak widzę, że jest ciepło, że można wyjść bez kurtki, to fru, wychodzę tam. Walić wszystko. Niech się pali. No i tak mogę powiedzieć. Co do piątego pytania, no to mogłem powiedzieć tylko tyle na temat tego eventu. Nie chcę go oceniać. Nie potrafię go ocenić, bo ile ja brałem w nim udziału? 2 dni? W 3 dni? I więcej nie wezmę, bo mi się nie chce. Dziękuję za uwagę tak naprawdę z tym eventem. Pytanie numer 6. Gamexis. Gamexis? Tak, dobrze przeczytałem. Gamexis. X I S. A jak używam Xbota i włączam skille, to mogę dostać bana? Wiesz co? To jest dobre pytanie, bo ja używam skilli. Tylko pytanie, co jest, jeśli ktoś sobie ustawi na przykład klawisze dodatkowe, że na przykład na F4 będzie miał ustawione odpalanie silnego ciała i będzie mu się klikało co 15 sekund. Na GM do niego napisze, on odpala silne i co? Taki GM może zbanować takiego gracza? Teoretycznie nie. Ale praktycznie jest taka możliwość. Nie macie przy komputerze. Masz zwykłego Xbota. Używasz skilli. To znaczy, że co? Że masz coś dodatkowego? Tylko pytanie, jak do diabła GM to sprawdzi? Wiecie, że ja nie jestem w stanie odpowiedzieć na to pytanie? Nie jestem w stanie odpowiedzieć, jak GM chce sprawdzić, czy gracz używa legalnego Xbota, ale na przykład nie wybył sobie do szkoły i zostawił tego Xbota. No i co z tego? Wiecie, to jest takie trochę myślenie bardziej w stronę GM-ów. No co oni mają zrobić? Czy on ma zbanować takiego gracza, bo on ustawił legalnego Xbota? Śmialiście się z mojego EXBot, ale to dobra jest nazwa. To nie chodzi exp, exp, tylko Xbot. Bo to nie jest bot. Wiecie, ciężko nazwać coś botem, co wygląda jak to, wciskasz K i masz tylko włącz autoatak. Padasz, pada, koniec Xbota. Co GM w takiej sytuacji może zrobić?
Może przenieść gracza i zobaczyć, czy będzie nadal włączał silne. Jeśli tak, to znaczy, że ma coś dodatkowego ustawione. Jeśli stoi w M1 i zaczyna nagle atakować coś wokół, to znaczy, że ma tego Xbota w porządku. Jednak co jest wtedy, kiedy ten Xbot tak naprawdę jest? Przepraszam, już się zamyśliłem nad czymś innym. Nie, już wracam. Chodzi o to, że GM nie ma narzędzia do tego praktycznie, żeby sprawdzić, czy ktoś ma Xbota legalnego, czy nielegalnego, czy ma autoklikera, czy ma ustawionego coś na tyldę, na czwórkę, F4, F1, F2 i tak dalej, i tak dalej. No nie ma tego jak sprawdzić. Chociaż jest jedna technika, ale myślę, że GM-owie nie będą chcieli jej używać, bo stwierdzą, że nie będziemy robić sobie problemów innym. Może tak być. Chodzi tutaj właśnie o tym przeniesieniu. Czy na przykład przenosimy gdzieś, gdzie nie ma potworów i zobaczymy. Postać może mieć włączonego Xbota lub się wyłączy ten Xbot automatycznie. Nie wiem, co się dzieje po teleportacji z Xbotem. Muszę to sprawdzić. Sprawdzę to w mitach. Muszę sobie zaraz zapisać. I powiem wam, że jeśli taka osoba zaczyna nagle włączać silne, co chwila, gaśnie silne, włącza. Gaśnie silne, włącza. Ostrze, gaśnie, zapala. Gaśnie, zapala. To znaczy, że coś jest nie halo. Z ostrzem może to by było trudno, bo to ostrze by było odpalane tam dwa razy, na przykład kliknięcie dwa razy, szybkie kliknięcia co 2 minuty. Silne by się można ustawić tam to 60 parę sekund, żeby, albo co 20 sekund, żeby klikało w razie czego. I to nie będzie ok. To będzie tak strasznie niewykrywalne, że no co, możesz ustawić sobie klawiaturę jak chcesz i powiedzieć, no ale ja jestem przy tej klawiaturze, ja cały czas byłem. Zablokować możesz szept, powiedzieć, że nie widziałeś, że GM coś do ciebie na linijce pisał na czacie. Bo tak może być. Przecież ja kiedyś do mnie GM przylazł do groty i coś tam mi pisał, a ja dopiero się zorientowałem po czasie, jak wszedłem się bufanąć. Myślicie, że to było widać? Nie było tego widać, a szept miałem zablokowany. Dobra, kolejne pytanie. Siódme. Dużo dzisiaj tych pytań. Ice Phoenix, Ice Phoenix, Phoenix, nie Phoenix. <laughs> Rozumiecie, że GM Guard, gdy odpalam drugiego metka, napisał: nie jest możliwe odpalenie drugiej karty. Wiesz co, GM Guard to jest taki syf, że ja nie wiem, po co oni go kupili. Nie wiem, po co jest on w ogóle.
Bo jest więcej problemu z nim niż pożytku. Ilość graczy, która mi pisze i wysyła mi na przykład: hej Darek, wiesz co, mam coś takiego, co ja mam z tym zrobić? A ja tam widzę takie znaczki, że nawet nie potrafię tego przetłumaczyć, bo tam są niby coś po angielsku, słowo and czy i, ale są znaczki chińskie i and coś tam. I koniec. This is the end. I zrozum, co to w ogóle jest? Te komunikaty miały być jasne i klarowne, co jest grane. Tutaj akurat masz w porządku. Nie jest możliwość odpalenia drugiej karty. Co to znaczy karty? Obstawiam, że chodzi coś o nie samą Game Guarda, tylko chodzi o to okienko metinowe. Co tam jest kartą? To jest to coś w środku, coś zmienne, co tam zazwyczaj są promocje i tak dalej, i tak dalej. To jest kartą. Więc myślę, że o to tutaj może chodzić. Nie tyle co drugie okno. Bo drugiego okno to jest jeszcze inny komunikat. Już widziałem go fajnego. Jest pół po polsku, pół po angielsku. Jest coś tam discorrected, not open card. A może to samo jest? Coś takiego było. Muszę poszukać tego, wrzucę wam na Face'a. Ósme pytanie. Ósme pytanie, ostatnie pytanie. W ogóle to pytanie trafiło do mnie do spamu. Nie wiem, dlaczego w czwartym odcinku to pytanie trafiło do spamu. Po pierwsze, nie ma żadnych linków, po drugie, nie ma żadnej reklamy, po trzecie, w ogóle YouTube nie powinien wykryć to jako spam. Ale mniejsza z tym. Max Rożyński, Mr. Rożyński, nie mówię tego za cholerę, Rozyński. Z jednej strony, komu się chce siedzieć? No właśnie, komu się chce siedzieć? Ja to nagrywam i powiem wam, że w międzyczasie robiłem sobie Wiedźmina jeden odcinek. Spoko. To znaczy montowałem tylko, żeby było, wiecie, renderowanie i tak dalej. Ale tak szczerze, kilkanaście godzin i expić. Jak jest jakaś alternatywa dla tego człowieka w głowie po 3... Człowieka w głowie po 30 minut expa dostaje, także moim zdaniem... Czekaj, czekaj. Jak jest jakaś alternatywa? Dlatego człowiek w głowie po 30 minutach expa dostaje, także moim zdaniem... Aha, rozumiem. Kumam. Teraz załapałem, o co chodzi w tym zdaniu. Przepraszam, ale nie mogłem skumać. Sorry, no czasem tak jest. Czasem jak się czyta coś i tak czyta się, czyta, tak i co kurw? No. Ale chodzi o to przede wszystkim, że po 30 minutach expa zazwyczaj ktoś wyrywa sobie włosy z głowy, no i tak może prawda jest. I czy to jest alternatywą? Ja nie wiem. Ja się nie wypowiadam, ja się nie znam, ja nowy jestem.
Także EXPBot będzie przydatny dla ludzi, którzy na przykład zaczynają i nie tylko. No ale oczywiście gdyby było to troszkę bardziej dopracowane pod względem tego, iż nie trzeba co 15 minut zaglądać na postać, no zobaczyć, jak się dalej rozwinie w przyszłości, może przecież się dużo zmienić. Wiesz co, ja myślę, że za dużo się nie zmieni, więcej się zmieni w opcji premium <laughs> niż w opcji free. Free będziemy mieli cały czas to samo. Może nam się zmieni to auto wstawanie, czy też bufowanie, coś tam dojdzie, ale ja bym to zostawił na razie. To było na tyle w dzisiejszym odcinku. Wyszło ponad 21 minut, z tego się cieszę. Myślałem, że wyjdzie trochę mniej, ale na szczęście wyszło tak, jak wyszło. Dziękuję za wszystkie pytania. Jeśli macie jakieś pytania, walcie śmiało. Naprawdę warto pytać. Kto pyta, nie błądzi, pamiętajcie o tym. Dziękuję za oglądanie kolejnego odcinka z EXPBota numer 11 by DIIM2. Dzięki za oglądanie. Widzimy się już jutro, mam nadzieję. Pozdrawiam.